Siema, siema, tutaj Dawid Ozdoba, specjalnie dla kanału Oj tam, oj tam. Słuchajcie, już niebawem Jacob wraca do Polski, tak, ze Słowenii, z wymiany, z wymiany Erasmusa, czy jakoś tam to się nazywa, nieważne, whatever. Był na stosunkach międzynarodowych i teraz jak wróci, a ja wrócę z Zanzibaru, robimy od początku nasze pozytywnie popieprzone filmiki. Dlatego zapraszam już dzisiaj na kanał Oj tam, oj tam, bo będzie się dużo działo. Mamy dla was masę niespodzianek, a przede wszystkim naszego polskiego klauna. I zamiast jednego pojawi się dwóch polskich klaunów, którzy będą chcieli po prostu się tylko przytulić. Zobaczycie, jak bardzo nas kochają. Nie tylko w Polsce, postaramy się też odwiedzać inne kraje i a, nie zdradzę więcej. Zapraszam. Ja, Dawid Ozdoba. Yo.